Serge wyraźnie znalazł odpowiedź na swoje pytanie w twoich oczach, bo niechętnie zmienia temat. Wybacz, że dzisiejsze spotkanie ma charakter biznesowy. Tak jest lepiej. Naprawdę? Jego spojrzenie ponownie cię atakuje, ale tym razem jesteś na to gotowa. Tak, zapomniałeś, że jestem profesjonalistką? <coughs> Przepraszam bardzo. To chyba nie był najlepszy pomysł, żeby brać Serge'a, bo patrzcie, jak on nas jakby chce pod siebie, nie wiem, jakoś tak urobić, nie wiem, jak to ładnie nazwać. W sensie chce nas sobie, chce nas sobie omotać i jakby widać coś Serge więcej chce, o to mi chodzi. Jego uśmiech mówi więcej niż tysiąc słów, ale postanawiasz to zignorować. Przynajmniej na razie. Rozumiem, że wiesz już wszystko o sprawie. Nie mówiłeś mi, że pochodzisz z arostyk-, aros-, arystokratycznej rodziny. Sorry, Aros to jest sklep, dyskont książkowy, internetowy, w którym najczęściej kupuję książki. Akurat spojrzałam się na półkę, bo niedawno, znaczy to dla was już dawno, kiedy nagrywam to z różnicą czasową, e, ponieważ e, zostało mi niedużo do matury i teraz stwierdziłam, albo nagram tego w cholerę dużo na zapas, albo nie będzie filmów, a nie chciałabym was zostawiać e, ze serem. Więc tak, yy, lecimy dalej. No, po prostu spojrzałam na książki, które kupiłam niedawno i nie sądziłam, że zrobi to na tobie wrażenie. Ja lubię, nie, może nie lubię arystokracji, tylko lubię czasy, w których ona żyła. To są takie jeszcze fajne czasy, kiedy wszystko dopiero się rozwijało, a nie mm, dzieci krzyczały, mamo, ja nie chcę tego srajfona, tylko ja chcę fioletowy, czy różowy, czy złoty, jakiekolwiek one by nie miały kolorów, tak? Bo dla mnie to jest... Mm, no, po prostu masakra. Nie robi. Ja lubię, e, na pewno większość z was, albo wszyscy kojarzycie serial Bridgertonowie. Ja postanowiłam zainteresować się książkami, bo akurat tej serii, tej autorki, bo inne książki tej autorki mam, tylko tej serii o Bridgertonach nie mam i stwierdziłam, że jak już kupuję, to będę sobie kupowała w tych Netflixowych e, wydaniach i będzie chyba osiem sezonów, tak wnioskuję po um, z tyłu takiej rozpisce tomów i jest napisane, i właśnie nie jest chronologicznie, czyli że jedno po drugim, tylko jest totalnie pomieszane. Że każde rodzeństwo będzie w innym momencie. Ale to, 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 to przyszłość jest dopiero. Ja wyczekuję, bo bardzo podobał mi się serial. W sensie podeszłam do niego tak z dystansem i dzięki temu mnie się spodobał. Nie miałam żadnych oczekiwań, tak? Stwierdziłam, że to bardzo ciężkie jest grać czasy, w których się nie żyło i jakby, które realia są totalnie odmienne od naszych. Typu um, przykład z albo rozważnej, romantycznej, albo z Dumy i Uprzedzenia, już nie pamiętam. Z Dumy i Uprzedzenia, no. To e, Czekajcie, nie. Z Dumy Uprzedzenia to było e, zachorowanie. To z rozważnej romantycznej, kiedy dziewczyna biegnąc chyba się przewróciła, skręciła sobie kostkę i e, mężczyzna musiał zapytać, czy może ściągnąć jej pantofelek i dotknąć tam kostki, czy i, no, dotknąć, poruszyć, czy kostka, jak ją będzie bolało, to znaczy, że coś jest źle, nie? O to chodziło. Um, I musiał też poprosić i zapytać, czy ma od niej pełne pozwolenie, aby ją wziąć na ręce i zanieść do jej domu. Więc jakby to jest poziom... To jest dżentelmeństwo, które nie istnieje już od dwustu lat. Chociaż przesadziłam. Może jeszcze ze sto pięćdziesiąt lat temu było. Dobra, nieważne. Serge wie, że kłamiesz. Wie też, że z każdą nową informacją o nim coraz bardziej się zakochujesz. Mhm. Jutro mamy spotkać się ze sprzedawcą, a tymczasem... Tak? Ku twojemu przerażeniu twoje słowa brzmią, jakby brakowało ci tchu. Tymczasem nie możemy wypaść z roli. Jeśli sprzedawca ma nieczyste intencje, na przykład chce, ode, chce mnie oszukać, to bardzo możliwe, że obserwuje, kilk, y, obserwuje swoich potencjalnych klientów, czyli nas. I, i Maciej się zaczął migdalić na środku sali. Nie, nie podłapałaś, Tracy? Powinnaś zacząć odgrywać rolę narzeczonej. Prowokacja w jego głosie trochę cię irytuje. Może dla niego to żart albo zwykły biznes, ale był taki czas, gdy naprawdę mógł powiedzieć takie słowa na poważnie. Nie rób takiej smutnej miny. Obiecuję, że nie będzie tak źle. Czyli to Serge nie chciał, tak? Nie wiem, zobaczymy w następnych częściach, moim zdaniem. Serge mówi, że rola narzeczonej mnie zasmuciła. Eee, no, nie wiem, waham się między pierwszym a trzecim. Z jednej strony zachowałabym profesjonalizm, ale nie wejdę w rolę narzeczonej, a jak zacznę flirtować, to za, za, zacznie się ta zła passa odcino, odcinkowa. Hm. Może profesjonalnie. Po to tu jestem. Sprzedawca myśli, że kupuje naszyjnik dla mojej kochającej narzeczonej. Musimy odegrać idealną parę. Ale nie mówmy o łóżku, tylko mówmy o relacjach międzyludzkich. Ostatnio na... Mm, ostatnio, całkiem spory czas temu słuchałam, ktoś opowiadał, nie powiem kto, jakby większość z was, no, byłaby to takie oj, Zuzia, Zuzia, albo no, na szubienicy z nią, nie? No i opowiadał właśnie o tym, że relacja i prawdziwe uczucie nie jest wtedy, kiedy idzie pożądanie, tylko w pierwszym momencie, kiedy jest przywiązanie i te takie Spędzanie z kimś czasu, nawet milcząc, że to jest cudowne, że nie, nie drażni cię to, że nie, nie chcesz uciekać od takiej osoby, bo sprawy w łóżku sobie załatwiać to sobie można z każdym prawdopodobnie, bo to jest czysta fizyczność i tutaj jakby wchodzi w grę coś zupełnie innego niż uczucie, tak? Oczywiście, kochanie. To mi się podoba. Znajdź sobie dziewczynę serio i daj nam święty spokój, Serge. Serge jest wyraźnie zaskoczony twoją odpowiedzią, ale po chwili zbiera się w sobie. Musimy spędzić razem dużo czasu, zanim pójdziemy kupić naszyjnik. Zaplanowałem już dla nas cały jutrzejszy dzień. O, tego właśnie się obawiałam. O której mam się u ciebie stawić? Obudzisz się u mnie. Chciałbyś. Co? No właśnie. Tak jest. Zostajesz dziś u mnie na noc, kochanie. <laughs> Jakie to jest śmieszne udawane. Udawanie. Twoje serce bije jak szalone. Boisz się, że Serge to usłyszy. Nasza pierwsza impreza zaręczynowa jest już dzisiaj. Im szybciej pokażemy sprzedawcy, jak bardzo jesteśmy zakochani, tym szybciej dokonamy transakcji. <clears throat> Ciekawe, jak ona tak face to face ma stwierdzić, że on jest yy, rzetelny, czy nie. <clears throat> To raczej trzeba jakieś dokumenty zobaczyć, czy coś. Patrzycie na siebie bez słowa, po czym Serge wstaje i wyciąga do ciebie dłoń. Jesteś gotowa? Kochanie? Kurde, chyba zacznę akcentować to słowo, bo jest po prostu przekomicznie. Serge y, zabiera cię do innej restauracji, o wiele bardziej eleganckiej. Czemu kojarzy mi się troszeczkę z tylko ma y, dużo jaśniejsze odcienie niż ta, w której była z Davidem w jednym z pierwszych odcinków tej pięknej detektyw. Wchodzisz do lokalu, trzymając Serge'a pod ramię. Od razu orientujesz się, że w środku zebrała się cała śmietanka Nowego Jorku. Teraz jestem naprawdę w świecie Serge'a. Prawie wszystkie mijane osoby witają się z Serge'em, wymieniając z nim uścisk dłoni albo całując go w policzek. Czas, y, cały czas jesteś u boku Serge'a, który nie przestaje sprawdzać, czy wszystko u ciebie w porządku. Chyba trzepnęłabym kogoś takiego, ale tak porządnie, żeby się na drugą stronę wywrócił, bo... Yy, masakra pytanie, nie? To takie, wszystko u ciebie w porządku? A widzisz, żeby było, to z jednej strony, a z drugiej strony jest to trochę jak yy, w Shreku było yy, osioł. A daleko jeszcze? A daleko jeszcze? I tak dalej i tak dalej. A do tego przedstawia mnie wszystkim jako swoją narzeczoną. Będą zaskoczeni, jak odkryją prawdę. <laughs> Kiedyś taka perspektywa by cię ucieszyła, ale nie teraz. <clears throat> To nie jest prawdziwe, to tylko praca. A Serge jest moim klientem, muszę o tym pamiętać. I zachowaj ten swój profesjonalizm w łóżku. Ale to, jak Serge cię dotyka i jak na ciebie patrzy, bardzo to utrudnia. Po prostu odwróć wzrok. Co w tym trudnego?
Ja nie wiem. <laughs> Przez chwilę pozwalasz sobie pomyśleć, że mogłoby z tego coś być. Dochodzicie do wielkiego baru i Serge odwraca się do ciebie. I? Zadowolony z moich umiejętności aktorskich? Zawsze skupiasz na sobie całą uwagę. Dziś jest tak samo. Obejmuje cię w pasie i przeciąga bliżej. Wystarczająco blisko, by poczuć twoje ciało, ale nie aż tak, byś ty mogła poczuć, że cię pragnie. To skąd wiesz? Jak zareagować na gest Serge'a? Zachowaj profesjonalizm. W tym momencie zaczyna mnie bawić to stwierdzenie. Flirtuj, może zachowam profesjonalizm. Pozwalasz się przyciągnąć, walcząc z naturalnymi odruchami swojego ciała. Dziękuję za komplement. Serge rozgląda się po pomieszczeniu. Oto i nasz sprzedawca. Po, poprawiasz się delikatnie, by znowu znaleźć się u boku Serge'a, który ujmuje twoją dłoń. Liam, ta obślizgła kreatura. Ojej, jak to idealnie pasuje do... Dobra, nie będę już, za, za dużo motywów wrzucam. Większość z was nie załapie, o co chodzi. <laughs> Chciałam powiedzieć, że do Teen Wolfa, szósty sezon, taka kreatura tam też jest właśnie obślizgła, która wyszła z obślizgłego płynu i, i tyle. Jeszcze nie wiem, jak to się skończy, bo jakby nagrywam ten odcinek w momencie rozpoczęcia sezonu. Liam dostrzega ciebie i Serge'a. Kiwa w waszą stronę, na twarzy ma pewny siebie uśmieszek, który znasz aż za dobrze. On znowu w tym kretyńskim sweterku, naprawdę. Czy to elegancka impreza? Serge pochyla się do ciebie, jego usta delikatnie dotykają twojego ucha. Jego oddech jest ciepły, kiedy do ciebie szepcze. Ciężko, żeby zimnym powietrzem z siebie no, wydmuchiwał. Może zatańczymy, moja piękna? Nie musiałeś dodawać końcówki, bo nikt tego nie widzi, nie słyszał w sensie. Po kilku minutach jesteście już na parkiecie znajdującym się na środku restauracji. Serge przysuwa cię bliżej. Jego ciało znajduje się tuż przy twoim. Całe szczęście, że mnie trzyma, bo czuję, że trochę kręci mi się w głowie. Mhm. Pewnie wszystko ci do nóg spłynęło, cały czas stoisz. Biedactwo, musisz polecieć, poleżeć troszeczkę, oprzyj sobie nogi o ścianę i yy, uwierz mi, że trochę ci krwi spłynie do mózgu i będzie o wiele lepiej. Poruszasz się w rytm powolnej muzyki i czujesz, że twoje uczucia do Serge'a wróciły. A Boże, nie, tylko nie do... Jego dłoń przesuwa się z twoich pleców na twoją talię, gdzie delikatnie ściska twoje miękkie ciało, odziane w cienką tkaninę sukienki. Marzyłem, żeby znowu mieć cię w ramionach. Jego ręce błądzą po twojej talii. Delikatny dotyk napełnia cię ogniem.
Nie mogę, tracę kontrolę. Jestem za blisko, pragnę go... <laughs> Dlaczego? Dlaczego mi to robicie? Było tak dobrze. Jednym wyjściem z tej, jedynym wyjściem z tej niezręcznej sytuacji, oprócz zrobienia sceny i ucieczki z parkietu, jest skupienie się na czymś innym. Dokładnie tak. Dlaczego ten śliski typ w ogóle ma ten naszyjnik? Kupił go dla Kyry Corbel, mając nadzieję, że przyjmie jego oświadczyny. I faktycznie się oświadczył? Tak, a ona oczywiście odmówiła. I bardzo dobrze. Po takim upokorzeniu zamierza przynajmniej na tym zarobić. Nie wierzę, że faktycznie miał czelność poprosić ją o rękę po tym, co jej zrobił. Co on sobie myślał? Liam nie rozumie, że miłości nie można kupić. Jakie to ma odniesienie do historii? Patrzysz mu prosto w oczy. A ty myślisz, że można? Nie, inaczej już dawno byłabyś moja. <laughs> Ohoho. Już wiem, jakie to miało nawiązanie do sytuacji. Te słowa sprawiają, że brakuje ci tchu. Utwór się kończy, a Serge sprowadza cię z parkietu. Czyli to nie była wina Serge'a, tak? To nie Serge nas porzucił. Ja już nie wiem, muszę nadrobić te wszystkie części, bo... Pff, nagrywanie tego jest bez sensu, jak się nie wie, o co chodzi. To jest tak, jakby zacząć oglądać serial od drugiego sezonu. Nagle jego wzrok pada na jemiołę nad waszymi głowami. To nie jest jemioła. Jemioła wygląda inaczej. Znasz tę tradycję? A nasz, nasz sprzedawca właśnie na nas patrzy. Widzisz, że Liam was obserwuje. Pocałować Serge'a pod jemiołą? Oczywiście. Mamy diaksy. Jeżeli to tylko pocałunek, to niech stracę. Usta Serge'a znajdują się bliżej twoich, a ty nagle przypominasz sobie, jak często wyobrażałaś sobie ten moment. Serge ujmuje twoją twarz w dłonie, patrząc ci prosto w oczy. Całe jego ciało promienieje magnetyzmem. To lepsze niż sobie wyobrażałam. Jestem w niebie. No co to? A my jesteśmy w piekle. Kiedy czytamy tą historię, oglądamy czy coś. Kiedy wasze usta się spotykają, czujesz, że ogarnia cię ekstaza. Jego usta splatają się z twoimi. Czujesz słodką... Jezu, nie, błagam, już bez takich opisów. Nie, nie mogę sobie pozwolić, by w to uwierzyć. Nie mogę. Dobrze, powtarzaj to dalej. Nie jesteście razem. Nie jesteście razem. Tak powtarzaj w kółko, może ta mantra ci zasiadnie. <laughs> W głowie zostanie.